Cześć! Niech was Bóg błogosławi.
Zeszyt siódmy. Pokój niech będzie z tobą. Kiedy czujesz się słaba, przyjdź do mnie, a ja dam ci siłę. Wasulo, wiesz, dlaczego cię wybrałem? Nie, nie wiem, Jezu. Zatem powiem ci. Wybrałem cię, bo jesteś słaba i znacznie nędzniejsza od wszystkich znanych mi stworzeń. Nędza przyciąga mnie, bowiem chcę ją pocieszyć. Ty jesteś słaba i nieuzdolniona, niezdolna nawet do posługiwania się jednym ojczystym językiem. Panie, jeśli jestem tak zła, dlaczego wybrałeś mnie, abym otrzymywała orędzia? Czy nie powiedziałem ci już tego? Dzieci są moją słabością, bo pozwalają mi się formować. Wybrałem cię, aby okazać moją miłość poprzez ciebie. Delikatny kwiat, niezdolny sam z siebie wzrosnąć. Kwiat, który znalazłem pośrodku pustyni, który wziąłem i przesadziłem do mojego ogrodu radości, aby wyrósł w moim świetle. Wszystko, o co cię proszę, to miłość. Kochaj mnie i bądź mi wierna. Pragnę wierności z twojej strony. Chcę, aby każda kropla miłości twego serca napełniała moje serce. Pragnę miłości, bo jestem nauczycielem miłości. Zatem wszystko, o co cię proszę, to żebyś mnie kochała. Jeśli kochasz kogoś, czy nie płoniesz z pragnienia, aby być z nim w każdym momencie swego życia? Tak, to prawda. Zatem cóż bardziej naturalnego niż całkowite ofiarowanie mi siebie. Pójdź, przyjdź do mnie, ja jestem twoim ojcem. Wiem, że jesteś niezdolna beze mnie, biedna, kiedy jesteś zdana na samą siebie, słaba, kiedy jesteś sama. Pozwól mi ukształtować cię, abym poprzez ciebie mógł przekazać moje orędzie. O córko, jak wiele będziesz musiała się nauczyć. Wiem, wiem, że nic nie wiem.
Wasulo, kocham cię, nie ulegaj zwątpieniu, odpowiem na twoje pytanie. Ja nie wybieram jedynie dusz, które są moimi oblubienicami w życiu zakonnym. Przychodzę również wybierać pomiędzy tymi, które mnie nie znają. Pukam do każdych drzwi. Pukam i czekam, mając nadzieję, że zostanę usłyszany. Wasulo, pragnę żarliwie, żeby każda dusza przygarnęła mnie i przyjęła. Ja kocham was wszystkich.